Jest sobota, wyjątkowo siedzę w biurze, bo trzeba zrobić trochę nadgodzin, ale nawet szef mi udostępnił swój pokój, więc fajnie. To jest wyjątkowa sytuacja. Pierwszy raz zdarzyło mu się nie doestymować wymagań. Jeden weekend mogę poświęcić. Staram się modelować ten system do, do skrzyni biegów, ale nie za bardzo wiem, jak te relacje między obiektami mają wyglądać, więc chyba przyjadę się na obiad z samochodem i normalnie na żywym organizmie zobaczę, jak to powinno działać. Tak będzie najłatwiej. Przy okazji kupię ścierki, bo, bo szef chciał, żebym trochę tutaj też ogarnął.
Z interfejsu użytkownika to jasno wynika, że naciskam gaz, zmienia się bieg, naciskam hamulec, zmienia się bieg, czyli te obiekty pod spodem no muszą być połączone, nie ma siły. Ja to widzę tak, trzy obiekty. Pedał gazu, pedał hamulca, referencja do gearbox, albo ewentualnie taki jeden obiekt gearbox i handle gas metoda, handle brake metoda i chyba zadziała. To będzie to.
No i teraz wszystko jest jasne, wiem, jak to zamodelować. Tu u szefa na monitorze będę musiał pisać bardzo krótkie metody i krótkie nazwy, bo monitor jest stary i mały. No ale najważniejsze, że wiem, jak to powinno działać. O właśnie, szef dzwoni. Tak, halo? Dzień dobry. Tak, tak, te kokosowe kupiłem. Nie da się rozliczyć nadgodzin. Dobra, to jest raz, ja tutaj byłem tylko trzy godziny, to sobie odpuśćmy, jakoś innym razem się dogadamy. Prezent w szafce zamiast tego. Dobra, wyciągnę sobie. Dzięki, do widzenia.